Jeżeli nie, bez Amerykanów, bez wsparcia technologicznego Izrael będzie musiał wykorzystać inną broń, która może być bardziej agresywna, może być bardziej niekonwencjonalna, żeby osiągnąć ten sam cel. Bo celem Izraela, i to się nie zmieni i tego się już jakby nawet nie ukrywa, jest pozbawienie Iranu możliwości posiadania broni jądrowej. I także mamy trochę przedłużony czas od teraz do kwietnia, a za tydzień już będziemy wiedzieli, Janku i szanowni Państwo, czy będzie to opcja A rozważana, czy opcja B. I Izrael nie czeka. Dzień i noc przygotowywują się na opcję A i B, w wariantach również wielowariantowych, w zależności od rozwoju sytuacji, żeby ten cel osiągnąć. Mają łatwiejszą sytuację, bo z tego, co tutaj właśnie powiedziałem, z sygnału, który otrzymaliśmy, większość systemu obrony przeciwlotniczej została zniszczona, a reszta jak gdyby nie ma siły powstrzymania izraelskiej agresji militarnej na Iran w tym uderzeniu, czyli w następnym podejrzewam, że będzie ta sama sytuacja.